Co dalej z Mariną po porodzie? Nowe plany na przyszłość. Marina Łuczenko po raz kolejny podkreśla swoje szczęście w oczekiwaniu na drugie dziecko z Wojciechem Szczęsnym, polskim bramkarzem. Na Instagramie artystka opublikowała filmik, na którym dumnie prezentuje swój ciążowy brzuszek, wywołując entuzjazm wśród swoich fanów. Niebawem po ogłoszeniu informacji o ciąży, Marina zdecydowała się podzielić swoją radością na mediach społecznościowych. W piątek opublikowała uroczą rolkę, na której w ciasnym body eksponuje swój brzuszek. W opisie podziękowała wszystkim za wsparcie i wyrazy gratulacji, wyrażając swoją radość z każdej chwili tego wyjątkowego okresu. Ponad milion obserwujących Mariny z pewnością nie może się doczekać kolejnych kadrów, na których artystka będzie promować swoją ciążową sylwetkę. Marina z wdziękiem zapytała swoich fanów, czy chcieliby ją widywać częściej na swoim profilu, co spotkało się z lawiną pozytywnych komentarzy i gratulacji, również od innych znanych postaci polskiego show-biznesu. Reakcja internautów na ciążową nowinę Mariny dowodzi, że cieszy się ona ogromnym wsparciem i sympatią swoich fanów, którzy nie mogą się doczekać kolejnych wieści o zbliżającej się przyjemnej zmianie w życiu pary. Dzięki swojej szczerości i naturalności Marina Łuczenko zdobywa serca swoich fanów, którzy chętnie dzielą się z nią ich radością i entuzjazmem. Jej otwarcie na udostępnianie intymnych chwil z życia osobistego, takich jak ciąża, buduje silne więzi z jej publicznością i tworzy atmosferę wzajemnej bliskości i zaufania. Jest to niezwykle ważne, zwłaszcza w czasach, gdy media społecznościowe często stawiają nacisk na idealizowane wizerunki i perfekcyjne życie. Marina, prezentując prawdziwe, autentyczne oblicze macierzyństwa, inspiruje i motywuje innych do akceptacji siebie i cieszenia się życiem w jego wszystkich kształtach. Jej spontaniczność i pozytywne podejście do ciąży są nie tylko źródłem radości dla niej samej, ale także dla jej fanów, którzy dzięki niej mogą wspólnie przeżywać te wyjątkowe chwile.